Proszę Państwa, mówimy tutaj o projektowaniu terenów zieleni, ja natomiast z tej skali, powiedzmy makro, bardziej chciałbym przejść w skalę mikro, nawet nie parku, ale pojedynczego drzewa bądź założenia drzew z różnych względów. Te założenia w większości, które są w Polsce, one mają już około stu lat, są i starsze. No i niestety te drzewa nam powoli zaczynają wypadać z różnych przyczyn, albo z naturalnych, albo niestety ludzie im pomagają w tym. Bardzo często właśnie w procesie rewaloryzacji czy rewitalizacji tychże założeń od kilkunastu, około piętnastu lat zaczynamy właśnie robić te re, re, rewaloryzację parków czy ogrodów. Chciałbym pokazać, jak można zniszczyć drzewo poprzez działanie człowieka i nie, niekoniecznie przez działanie w obrębie prac w systemie korzeniowym. Tutaj akurat doszło do czego innego. To jest gatunek, który ma bardzo cienką korowinę, to jest buk. To samo dotyczy na przykład klonów czy innych, innych drzew, gdzie doszło do tego, że to drzewo pierwotnie było bardzo nisko ugałęzione. Rosło jako soliter. Zostało podkrzesane, usunięto gałęzie, które ocieniały pień. A więc po prostu oparzelina. Słońce sparzyło korę na tyle, znaczy łyko, łyko po prostu umarło. Tak? I dzięki temu mamy martwe drzewo, które też jest cenne. Ja właśnie o tym chcę mówić, proszę Państwa. Tutaj kolejny przykład. Wydawać by się mogło, bo mówimy też o zagrożeniach. Tak? Jeżeli my widzimy martwe drzewo, no jesteśmy w stanie jeszcze coś zrobić, jeżeli mówimy o zagrożeniach i ryzyku. Natomiast gorzej jest w momencie, gdy nie widać żadnych oznak na drzewie i nagle się coś dzieje. To jest park u mnie w Lądku. Co się stało, proszę Państwa, tutaj? To jest fotografia z roku sześćdziesiątego ósmego. Prace właśnie w systemie korzeniowym spowodowały to, że wszedł rozkład w szyję korzeniową, no a następstwem tego, jak widzicie tutaj, właśnie był ten ubytek. Ścianka w pewnym momencie była na tyle cienka, że po prostu drzewo się wywróciło. A więc trzeba naprawdę ostrożnie, jeżeli chodzi o rewaloryzację. Tutaj podobny przykład Wywróciło się drzewo w miejscu, gdzie była też prowadzona re-, rewaloryzacja, polegająca na tym, proszę Państwa, że nadsypano grunt i to nadsypano ponad metr, ale w latach siedemdziesiątych, to jest rok siedemdziesiąty pierwszy. To drzewo to wyglądało, jakby ktoś ołówek naostrzony wbił w ziemię. Czyli należy pamiętać o tym, że nadsypanie gruntu to jest niestety zabójstwo dla korzeni. Korzeń musi oddychać, musi mieć tlen. Jeżeli nie ma tlenu, no to niestety, ale korzenie te szkieletowe, które trzymają drzewo, umierają, bo drzewo sobie poradzi w nadsypanym gruncie, jeżeli chodzi o składniki odżywcze, tak, o wodę, bo no, odbuduje korzenie te włośnikowe i pobiera, i zielone jest drzewo, ale się wywraca, bo nie ma korzeni szkieletowych, które po prostu umarły. Natomiast ja chcę mówić tak naprawdę o tym, co pozostaje. Tak jak mówiłem, mamy stare drzewa, które powoli tracimy z różnych przyczyn. Teraz kilka lat suszy z rzędu. Nie wiem, jak tutaj ja u siebie obserwuję e, niestety umieranie ogromnych połaci drzew i to są jesiony, buki, brzozy, klony. Bardzo, bardzo dużo drzew umiera. Niedługo może być tak, że mój park to będzie po prostu łąka z młodymi drzewami. Natomiast no, te stare, te pierwotne z założenia nam uciekają. I proszę Państwa, ja tutaj bym chciał postulować, żeby ich do końca nie usuwać. Oczywiście mówimy o zagrożeniach, o ryzyku, ale my nie musimy usuwać całych drzew, tak? My możemy pozostawiać fragmenty i to robię u siebie. Dlaczego? Wtedy my nie musimy weteranizować drzew. Podlegamy pewnym modom. Teraz weszła moda na weteranizację, ale nie do końca wiedząc, co to jest weteranizacja. Wiele publikacji, które w Polsce się pojawiają teraz, mówią o cięciach weteranizujących. Natomiast jeżeli my pozostawimy w parku te fragmenty martwych bądź umierających drzew, oczywiście należy robić analizę takiego drzewa co jakiś czas. Jeżeli jest potrzeba, to ciąć bardziej, ewentualnie położyć drzewo i zostawić tą, ten pień do rozkładu dalej, tak? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że proszę Państwa, w niektórych częściach Europy w parkach się wręcz wysterylizowano, usuwano całe martwe elementy, łącznie z frezowaniem pni, zgrabieniem liści, zbieraniem gałązek i do, doszło do tego, że nie było żadnych drzew z ubytkami, a więc nie było grzybów. Jak nie było grzybów, to nie było owadów, a jak nie było owadów, to nie było ptaków. Więc był park, w którym była cisza.
No bo ptak po co ma być w parku, gdzie nie ma nawet owada, którego sobie można dziob, dziobnąć, tak? E, proszę Państwa, a więc pozostawiajmy takie elementy po to, żebyśmy nie musieli weteranizować, bo weterynizacja właśnie powstała w tych krajach europejskich, gdzie nagle się okazało, że nie ma tych starych drzew, a więc nie ma tego elementu cennego przyrodniczo, tak? Bo no, drzewo ma wiele nisz ekologicznych. Tam się dzieje naprawdę, naprawdę dużo w tym właśnie martwym drzewie, drewnie już. I ta weterynizacja przyszła właśnie po to, żeby drzewa, które są w miarę młode, uszkadzać i powodować to, żeby ono zaczęło nam próchnieć, żeby właśnie wszedł grzyb, owad i tak dalej. Głównie się mówi o cięciach weteranizujących. To wygląda tak. Tworzy się tak zwane mm, cięcia koronkowe, czy w koronkę. Jeszcze nie ma dobrej polskiej naz- nazwy na to. Natomiast imituje się naturalne wyłamanie. Ale po co to się robi? Nie po to, żeby stare drzewo ładnie wyglądało, tylko po to, żeby tam wszedł rozkład, żeby tam ta powstała właśnie nisza ekologiczna. Proszę Państwa, i, i jest błąd, bo widziałem już opracowania nasze, gdzie zaleca się na przykład w parku podczas rewaloryzacji na pomnikach przyrody cięcia weteranizujące. Ogromny błąd. Ktoś po prostu nie zrozumiał i jak przyjdzie arborysta, który się zna na tym, to nam zniszczy drzewo. Bo on stwierdzi, skoro mam tak ciąć, tak będę ciął. Jeżeli my mamy cenne drzewa, to nam zależy, żeby ono było witalne. Jak ma być witalne, ta rana ma być jak najmniejsza, żeby drzewo sobie poradziło z tym. A weteranizujemy wtedy, jeżeli my nie mamy tej martwej substancji w danym parku i chcemy po prostu sprowokować to. To jest tylko, tylko po to. Natomiast, proszę Państwa, weteranizacja to jest zespół zabiegów. Te cięcia to jest tylko jeden z elementów. Tworzenie, sztuczne tworzenie dziupli. Więc jeżeli my napiszemy w przetargu, w zleceniu weteranizacja drzew, to nie zdziwmy się, że ktoś przyjdzie na dane drzewo i nam poprawnie zrobi weteranizację, czyli nam uszkodzi drzewo po to, żeby właśnie tam wszedł rozkład, rozkład drewna.
Wiercenie, tworzenie sztucznych dziupli po to, żeby tam właśnie wszedł roz, rozkład też, żeby się stworzyło naturalne właśnie siedlisko i, i żeby tam no, mogły i grzyby, i owady egzystować. Kolejna weteranizacja to jest, proszę Państwa. Chciałbym to uzmysłowić tutaj, bo mam nadzieję, że w końcu to zostanie zrozumiałe, więc warto się pochylić nad tym, nad tym aspektem też. Dziękuję bardzo.